Pierwszy Orlik oraz koniec książeczkowych dowodów. Co jeszcze wydarzyło się w Polsce w 2008 roku? W styczniu w katastrofie wojskowego samolotu Kasa w Mirosławcu zginęło 16 wysokiej rangi oficerów sił powietrznych oraz 4 członków załogi. Prezydent Lech Kaczyński ogłosił trzydniową żałobę narodową. W marcu w Warszawie zmarł Gustaw Holoubek, aktor, reżyser, ikona polskiego teatru. Jedną z największych jego ról była kreacja Gustawa Konrada w Dziadach.
W tonów milionie każdy ton ja dobyłem. Wiem o każdym tonie.
W kwietniu przestały w naszym kraju obowiązywać książeczkowe dowody osobiste. Od tej pory każdy Polak zobowiązany był do posiadania dowodu plastikowego. W maju odeszła Irena Sendlerowa. W czasie II wojny światowej uratowała 2,5 tysiąca dzieci żydowskich, wywożąc je z warszawskiego getta. W czerwcu we wsi Izdebki oddano do użytku pierwszy obiekt sportowy wybudowany w ramach programu Orlik 2012. Program zakładał wybudowanie boisk w każdej gminie do 2012 roku. Również w czerwcu, w wieku zaledwie 26 lat, odeszła Agata Mróz-Olszewska, siatkarka, wielokrotna reprezentantka Polski, dwukrotna mistrzyni Europy. Również w czerwcu wystartował kanał informacyjny Polsat News. Również w czerwcu w Austrii i Szwajcarii rozpoczęły się Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Po raz pierwszy w historii uczestniczyła w nich reprezentacja Polski, ale po porażkach w grupie z Niemcami i Chorwacją oraz remisie z Austrią odpadła z turnieju. Również w czerwcu w Montrealu Robert Kubica jako pierwszy Polak wygrał wyścig Formuły 1 Grand Prix Kanady. Również w czerwcu w kopalni Borynia w Jastrzębiu-Zdroju wybuchł metan. Zginęło 6 górników, a 18 zostało rannych. W lipcu w wypadku samochodowym zginął Bronisław Geremek, historyk, członek Komitetu Obrony Robotników, minister spraw zagranicznych Rzeczpospolitej Polskiej. W sierpniu prezydent Lech Kaczyński wraz z przywódcami Ukrainy i państw bałtyckich udał się do Tbilisi. Celem wizyty był manifest międzynarodowego poparcia dla Gruzji, która została najechana przez Rosję. Również w sierpniu Polska i Stany Zjednoczone parafowały umowę w sprawie umieszczenia w Polsce elementów amerykańskiej tarczy antyrakietowej. Również w sierpniu rozpoczęto nadawanie kanału TVP HD w wysokiej rozdzielczości oraz miała miejsce polska premiera iPhone'a 3G przedsiębiorstwa Apple. We wrześniu rozpoczęła się budowa Stadionu Narodowego w Warszawie. W październiku wyprodukowany został ostatni autobus marki Jelcz. Pojazd został przeznaczony dla MPK Kraków. W listopadzie w Warszawie odszedł Jan Machulski, aktor i reżyser teatralny. Jego najsłynniejszą filmową kreacją była rola kasiarza Henryka Quinto w komediach kryminalnych Vabank. W grudniu otwarto tunel krakowskiego szybkiego tramwaju.